Czy również tak będzie w tym dziewiątym wyścigu? Już jest trochę nerwowości, długo ustawiają się zawodnicy. Chyba nieprawidłowo stoi Dados, ale pozwala mu na to sędzia. Ciągle jeszcze takie przedstartowe szachy. Jakieś kłopoty ma Dados, ale musi podjechać, bo trzeba rozpoczynać ten wyścig. I za chwilę start. Kto najlepiej? W kasku czerwonym i niebieskim gospodarze. No, zablokowany został Andrzej Huszcza. Kurmański nie bardzo sobie również y, poradził. Troszeczkę nawet Kurmański przyblokował Andrzeja Huszczę. Kurmański jedzie jako trzeci. Prowadzi w kasku czerwonym Richardson. Huszcza już wyprzedził Kurmańskiego, ale musiał na to stracić trochę czasu. Czy teraz dogoni chociażby jadącego na drugiej pozycji Roberta Dadosa? Pewnie jedzie para z Grudziądza. Huszcza stara się podnosi te przednie koło, ale ciągle, ciągle wyraźne prowadzenie dwójki zawodników z Grudziądza. No i chyba już tu się nic nie da zrobić. Dwójka zawodników Kuntersztynu na czele. Richardson przed Robertem Dadosem. I już finiszowe metry. Nic tu się nie zmieniło.